Jest to szczególne wyróżnienie dla miasta Brzeska w tym jubileuszowym roku sześćset dwudziestej piątej rocznicy lokacji miasta Brzeska, że święty Jakub, który tak naprawdę patronem naszego miasta, jak i również parafii jest od wieku, dziś stanie się on oficjalnie patronem naszego miasta. Jest to wielkie wyróżnienie i myślę również, jest to dla nas pewne zadanie, abyśmy starali się być coraz lepszymi.
Święty Jakub, starszy apostoł, jest patronem parafii brzeskiej, która powstała gdzieś około roku tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego. Z tego okresu są najbardziej potwierdzone dane historyczne. Jest to jedna z parafii leżącej na małopolskim szlaku do Komposteli. To jest Brzesko, Tuchów i Podegrodzie.
Radujemy się my wszyscy dzisiaj obecni na tej uroczystej sesji, bo święty Jakub Apostoł mocą dekretu Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku został patronem miasta Brzeska. Czcigodny księże biskupie, dostojny księże proboszczu, panie marszałku, panie wojewodo, panie pośle, drodzy radni, szanowni państwo. Serdecznie i gorąco witam wszystkich gości przybyłych na dzisiejszą uroczystą sesję. Szanowni zaproszeni goście, w roku dwóch jubileuszy, sześćset dwudziestej piątej rocznicy lokacji miasta i roku świętego Jakuba Starszego Apostoła, Brzesko spotyka wielki zaszczyt. Z rąk Jego Ekscelencji księdza biskupa Wiktora Skworca otrzymujemy dekret Stolicy Apostolskiej o patronacie świętego Jakuba dla miasta Brzeska.
Moi drodzy, zostały tutaj już wspomniane, opisane przez pana burmistrza okoliczności, nie będę więc tych okoliczności powtarzał, przywoływał, ale mamy spotkanie dwóch wspaniałych rocznic. Jest rok świętego Jakuba i jest rocznica miasta, jego lokalizacji, sześćset dwadzieścia pięć lat istnienia nieprzerwanego i także wieki obecności świętego Jakuba, patrona tego miasta, patrona parafii, kościoła.
Moi drodzy, krótko bym określił tę dzisiejszą uroczystość i fakt dekretu Stolicy Apostolskiej jako potwierdzenie wierności. Potwierdzenie tego duchowego związku, który był tutaj zawsze między mieszkańcami Brzeska a świętym Jakubem. I ten dekret Stolicy Apostolskiej tylko jakby potwierdza tę duchową więź, potwierdza tę waszą wierność. Bo moi drodzy, ten dekret to przecież wynik waszych starań. To starań społeczeństwa tego miasta. To wynik starań duchowieństwa, to wynik starań władz samorządowych. Ja praktycznie na samym końcu tylko potem dołożyłem swoją cegiełkę, swój podpis pod stosownym wnioskiem do Stolicy Apostolskiej. Ale to były wasze działania, to były wasze pragnienia i Stolica Apostolska je uznała i wydała stosowny dekret. I mamy jakby tę pieczęć Stolicy Apostolskiej nad tą waszą wielowiekową wiernością świętemu Jakubowi. Jest od dnia tej proklamacji dzisiejszej, jest waszym patronem przed Bogiem, patronem miasta, patronem wszystkich mieszkańców tworzących tę społeczność, której ma imię Brzesko. Moi drodzy, gratuluję wam tego wyróżnienia, bo to rzeczywiście rzadkość. Niewiele miast ma taki szczególny związek duchowy ze swoimi patronami, potwierdzony dekretem Stolicy Apostolskiej. Gratuluję wam tego wyróżnienia i co jeszcze dopowiem w Kościele podczas uroczystości konsekracji. Spodziewam się po tym związku wiele, szczególnie duchowych owoców, byście jeszcze bardziej wpatrywali się w postać waszego patrona i śladami, i szli śladami, które on wytyczył swoim życiem i swoim świadectwem danym Jezusowi Chrystusowi ukrzyżowanemu i zmartwychwstałemu. Zanim przekażę ten dokument Stolicy Apostolskiej w oryginał na ręce pana burmistrza, na ręce władz miasta Brzeska. Ten oryginał jest, jak to zwykle bywa w działalności Stolicy Apostolskiej, wydany w języku Kościoła, czyli w języku łacińskim. Ale żeby wszyscy Państwo wiedzieli, Jakie treści są zawarte w tym dokumencie, to ja bym bardzo prosił, żeby ksiądz Łukasz zechciał odczytać tłumaczenie tego dokumentu.
Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dla diecezji tarnowskiej. Duchowieństwo i wierni miasta Brzesko otaczali, a także dziś otaczają szczególną i nieustanną czcią świętego Jakuba Apostoła, który był świadkiem przemienienia Pańskiego oraz jego konania, a także jako pierwszy z apostołów otrzymał koronę męczeństwa. Stąd najdostojniejszy ksiądz biskup Wiktor Skworc, biskup tarnowski, powszechne przyjmując pragnienia także władz cywilnych, zgodnie ze zwyczajem zaaprobował wybór świętego Jakuba Apostoła na patrona tego miasta przed Bogiem. Ponadto w liście z dnia szesnastego marca bieżącego roku usilnie prosił, aby ten wybór i aprobata zostały zatwierdzone zgodnie z normami o ustanowieniu patronów. Zatem Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów mocą udzielonych jej przez papieża Benedykta szesnastego uprawnień, pilnie rozważywszy przedstawione sprawy i stwierdziwszy, że wybór oraz aprobata zostały dokonane zgodnie z, wymagan- z wymaganymi prawami, przychyla się do próśb i zatwierdza świętego Jakuba Apostoła jako patrona przed Bogiem miasta Brzesko, łącznie z wszystkimi prawami i przywilejami liturgicznymi wynikającymi z rubryk, bez względu na wszelkie przeciwne postanowienia. W siedzibie Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dnia dwudziestego drugiego maja bieżącego roku. Podpisał prefekt kongregacji Antoni Kardynał Canizares Llovera.
Serdecznie dziękujemy wszyscy księdzu biskupowi za to, że przychylił się do naszych starań i wystąpił do Stolicy Apostolskiej, aby oficjalnie fakt, że święty Jakub jest patronem miasta, żeby ten fakt został potwierdzony. Dziękuję księdzu biskupowi, ale ksiądz biskup w ubiegłym roku, jedenastego listopada, gdy został honorowym obywatelem naszego miasta, powiedział, że będzie miał zobowiązania do miasta i myślę, że dzisiaj ksiądz biskup te zobowiązania wypełnia. Księże biskupie, serdecznie dziękujemy i niezwykle gorąco się cieszymy, że ksiądz biskup dzisiaj jest z nami na tych dzisiejszych uroczystościach, tych związanych właśnie z tym wydarzeniem, nadaniem patrona miastu, jak również konsekracją Kościoła. Dziękujemy.